Wrocuś. Chodź. Jest sobota, siódmego maja, słoneczny i ciepły dzień we Wrocławiu. On jest, ja jestem, wy jesteście. Wszyscy są. I ja wystartuję dziesięć kilometrów, a zatem drobiazg. Biegliśmy. Ja biegłem. My już przybiegliśmy. My tak samo biegliśmy. Drobiazg, drobiazg dla nas. Wielki wysiłek, powiem wam. A wiem, co mówię, ale dostałem w tyłek. Ja też byłem twardy. Kłopot polega na tym, że ja jestem jeden, a ja... Nie machajmy tak tym telefonem, no. Ja się muszę tańczyć, wiercić, co ja mam po prostu z tymi kobietami. Słuchajcie, medal. No i dziewczyny sobie tutaj tego. No, wiadomo, jak jestem trochę brudny i w ogóle. Ale nie jest tak, że Wrocław jest najgorszym pod tym względem miastem. W ogóle nie wiem, skąd taki pomysł, żeby ciągle uprawiać taką narrację przeciwko swojemu miastu. Tak nie jest. Panie redaktorze, <laughs> jeszcze o tym sobie porozmawiamy. Wrocław jest miastem, w którym wszyscy mają czuć się dobrze, miastem włączającym. No, yy, moi drodzy, co jeszcze, co jeszcze? Yy, tu, du, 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 du. Czuję się jak ostatni frajer, ponieważ wszyscy inni nie należy yy, wyrzucać ich do... No, książę przyszedł. I nie są to wcale rzeczy przyjemne. Przemyk, raz jeszcze. A oni przyjadą wszyscy i... Nie zawsze da radę się bilokować, to jest, to jest ta umiejętność, nad, nad którą ciągle pracuję i, pracuję i obawiam się, że nie, nie osiągnę jej nie, tak perfekcyjnie.
Sviluppata soprattutto nella predicazione era per me importante, sacerdote e vescovo, e così tutto il resto della sua vita e la sua opera si è sviluppato sostanzialmente nel dialogo con un popolo molto semplice. E così ha dovuto sempre da una parte trovare personalmente il significato della scrittura e dall'altra parte tener conto della capacità di questa gente, del loro contesto di vita e arrivare a un cristianesimo realistico e nello stesso momento molto profondo. Allora, poi questo naturalmente per me era molto importante.
Jestem wszędzie, jestem, jestem z każdym.
Erano affascinati. <laughs> Non va da sé, <laughs> purtroppo. <laughs>
Szybko żeśmy się wyrobili. Wacuś! Chodź.